Niedawno rozmawiałem z jednym ze znajomych, który opisywał swoje doświadczenie uczestnictwa na niedzielnej mszy świętej i mówi: no w tej naszej parafii to chodzę na taką mszę, że ksiądz tylko mówi o tym, co jest w Ewangelii. No naprawdę, przed chwilą ją przeczytaliśmy, a on mówi znowu o Ewangelii. Czy nie mógłby coś innego powiedzieć? No przecież znamy te wszystkie treści już. Tak słuchałem, nie chciałem stracić tej znajomości, żeby powiedzieć <laughs> swoje zdanie. No właśnie, o czym mamy mówić, jak nie o Ewangelii? Idziemy do źródeł, chcemy tę Ewangelię nieustannie czytać, karmić się nią, tą dobrą nowiną. I widzimy, że nieustannie ona nas inspiruje do większej wiary, nadziei, miłości. Ten tekst odczytywany, ten tekst natchniony nieustannie, w zależności też od naszego życia, rozwoju, naszych konkretnych sytuacji, on nieustannie do nas przemawia, bo jest słowem Boga, świeżym, nowym, który daje nam nadzieję, siłę na każdy dzień. A więc <laughs> porozmawiajmy o Ewangelii dzisiaj. Nie róbmy z Kościoła klubów dyskusyjnych na różne tematy społeczne, ekonomiczne, polityczne. Idźmy do źródeł, do korzeni naszej wiary. A te korzenie odkrywamy właśnie w Ewangelii. Dzisiaj czytamy ostatnie już uzdrowienie, jakie opisuje Ewangelia Świętego Marka. Jest 13 uzdrowień w czasie całej Ewangelii. Dzisiaj jest to 13. niewidomego, ślepca. Może od razu powiedzmy sobie zaślepionego. O, pan przeciera okulary, też chce widzieć. Wszyscy chcemy widzieć. Jesteśmy zaślepieni niejednokrotnie. I tylko dwoje uzdrowionych ma swoje imiona w tych 13 Markowych opowiadaniach. Córka Jaira, może to nie jest imię, pamiętamy tę historię dziewczynki 12-letniej. Córka Jaira jest jakoś bardziej określona, nie jest aż tak anonimowa. I dzisiejszy uzdrowiony, Bartymeusz, syn Tymeusza.
A ten dzisiejszy epizod, gdy Jezus wychodzi z Jerycha, idzie już do Jerozolimy i za chwilę, gdy pamiętamy z Ewangelii Świętego Marka, już cała akcja będzie się działa w Jerozolimie. To dzisiejsze opowiadanie jest bezpośrednie, następuje po tym opowiadaniu zeszłego tygodnia, jak to Jezus po raz trzeci zapowiada swój los. Będzie wydany w ręce ludzi, będzie poniżony, opluty, znieważony. Zabiją go, wydane w ręce pogan, zabiją go, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Już bardziej dosłownie Jezus nie mógł opowiedzieć, co go czeka. Aż do bólu powiedział, jaki jest jego los. A co na to mówią uczniowie? Pamiętamy zeszłej niedzieli, Jakub i Jan mówią: Jezu, załatw nam, żebyśmy siedzieli po Twojej prawej i lewej stronie w Królestwie. Jezus dzieli się z uczniami tym swoim wyborem wypełnienia woli Bożej, aż do bólu, a oni przychodzą i mówią, że chcą siedzieć w Jego Królestwie po prawej i po lewej stronie. Ta ślepota uczniów, ślepota spowodowana ambicjami, chęcią władzy, chęcią panowania. Oni nie umieją zobaczyć, nie są w stanie zobaczyć, kim jest Jezus. I dlatego święty Marek kończy tym opowiadaniem o uzdrowieniu niewidomego. Bartymeusz, syn Tymeusza. Widzimy, że to jest jakaś powtórka. Nagle się pojawiają dwa imiona. Czy może te same imię, ale w dwóch wersjach. Bo Bartymeusz, czyli takie jest znaczenie po prostu. Bar to znaczy syn po aramejsku, czyli jest Bartymeusz, czyli syn Tymeusza. Z jednego człowieka mamy dwa imiona, bo nawiązuje bezpośrednio Ewangelia do tych dwóch braci, Jakuba i Jana, którzy są niewidomymi tak naprawdę. Ale jeszcze taki troszkę niuans, troszkę was pomęczę, żebyśmy zobaczyli też kontekst Ewangelii Świętego Marka. Co to znaczy te imię Bartymeusz, czyli Tymeusz? Tymeusz w grekce oznacza oddawać cześć, okazywać szacunek, czcić. A pierwsze uzdrowienie w Ewangelii Świętego Marka i pierwsze te wydarzenie najbardziej dramatyczne to jest w Nazarecie, mówi Marek.
Nie tymeo, atimos, czyli Jezus został poniżony, zlekceważony. Widzimy pewną grę, którą stosuje Marek. Ewangelia się zaczyna od poniżenia Jezusa, a kończy się opowiadaniem o człowieku, który żyje swoimi ambicjami, który chce być godny szacunku, który wręcz zaślepiony jest tym, żeby panować i staje się żebrakiem. Bo człowiek, który żyje tylko, żeby walczyć o swoją pozycję, o swoją władzę, jest zaślepiony, żebrze wręcz, by inni go uznawali, by inni go szanowali. Pokazuje nam ten epizod o pewnej sytuacji rzeczywiście duchowej człowieka. I znowu słyszymy, że ten żebrak niewidomy, zaślepiony, siedzi przy drodze. Znowu odwołujemy się do tej przypowieści 4 rozdziału Ewangelii Świętego Marka, gdy Jezus mówi o ziarnie rzuconym na drogę. Ptaki przyleciały, wydziobały je. A potem Jezus tłumaczy swoim uczniom, to szatan, to ziarno posiane na drodze zabiera człowiekowi i nie przynosi on swojego owocu. Człowiek zaślepiony swoimi ambicjami siedzi przy drodze. I dalej mówi Ewangelia, krzyczy: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Pierwsze uzdrowienie, pierwszy egzorcyzm z Ewangelii Świętego Marka w synagodze w Kafarnaum. Człowiek krzyczy. I kończy się właśnie ten ostatnie wydarzenie znowu krzykiem. To krzyk Izraela, to wołanie człowieka zagubionego w świecie, zaślepionego, człowieka grzesznego, który krzyczy o miłosierdzie. Jezus zatrzymuje się i mówi: przyprowadźcie go. I słyszymy, że ten ślepiec idzie do Jezusa. Zrzuca płaszcz. Jakiś gest nawrócenia, przecież płaszcz dla żebraka był wszystkim. I posłaniem. I te płaszcze były tak skonstruowane, że mógł to, co użebrze, zebrać razem, a więc ten płaszcz był mu bardzo potrzebny. Był nakryciem, kołdrą na noc. Te zimne noce w Palestynie, gdzie temperatura mogła spaść do właśnie minusowych temperatur. Ten płaszcz był wszystkim. Jego bezpieczeństwem, jego życiem, jego majątkiem. On zrzuca to wszystko. I idzie za Jezusem, idzie do Jezusa. I pada to pytanie, które padło tydzień temu.
Gdy Jakub i Jan podeszli do Jezusa, a Jezus mówi, co chcecie, żebym wam uczynił? I znowu tu podchodzi Bartymeusz, Jezus pyta, co chcesz, żebym ci uczynił? To samo pytanie, które usłyszeli uczniowie, słyszy niewidomy, Rabuni, żebym na nowo widział. To nie jest niewidomy od urodzenia. To jest człowiek zaślepiony. Zaślepiony, on nie widzi dobrze, bo tacy są uczniowie, którzy myślą o swoich ambicjach, o władzy, o pierwszych miejscach w Królestwie Jezusa, o posiadaniu, o rządzeniu, panowaniu, żebym na nowo widział. Popatrzmy, Jezus nie robi żadnego gestu, nie dotyka go, nic nie mówi oprócz tego ważnego zdania. Idź, twoja wiara cię zbawiła. Wiara powoduje, że człowiek zaczyna patrzeć właściwie na Boga, na siebie, na otaczający świat, na drugiego człowieka. Już nie będzie siedział przy drodze. Tej drodze, gdzie właśnie szatan zabiera Słowo Boże. Ale słyszymy, że idzie za Jezusem właśnie tą drogą. Dokąd idzie? Do Jerozolimy, na krzyż. Popatrzmy, ten dzisiejszy obraz, to ten epizod z Bartymeuszem, tak bardzo bogaty w treści, pokazuje, jakby zamyka tę naszą drogę, bo my też idziemy z Jezusem od początku tego roku liturgicznego do Jerozolimy. Ta historia Bartymeusza to historia każdego z nas, gdzie na tej drodze wiary doświadczamy także, że jesteśmy ludźmi ślepymi, dobrze nie widzimy, kim jest Jezus. Nieustannie trzeba nam przecierać te okulary, nieustannie trzeba nam rzeczywiście na nowo odkrywać prawdę o Jezusie. To się dokonuje w Kościele. Potrzebujemy sióstr i braci. Jak mówił papież Benedykt XVI, emeryt, że człowiek wiary nie może przeżywać w pojedynkę. Potrzebujemy wspólnoty, drugiego człowieka, który pomoże nam dotrzeć do Jezusa, odkryć Jezusa, poznać na nowo Jezusa.
Przypomina mi się taka historia z Warszawy, gdy jeden z naszych braci już w podeszłym wieku narzekał i chodził do przełożonego, mówi, że no znajdźcie mi jakiegoś okulistę, bo coraz gorzej widzę, już nie mogę jakoś funkcjonować we wspólnocie. No i przełożony przypomniał sobie, że na jedną z mszy w niedzielę chodzi pani okulistka i poprosił ją: proszę pani, po mszy jakby pani zaszła do naszego brata, bo on potrzebuje się umówić na jakąś wizytę okulistyczną, bo coraz słabiej widzi i strasznie go to męczy. On mówi: oczywiście, oczywiście. Poszła do niego, brat mówi: proszę pani, no coraz gorzej widzę, nie mogę żyć. Ona mówi: proszę mi dać brata okulary. Wzięła, przemyła je, on założył na nos i mówi: ojejku, wszystko widzę, wszystko widzę wyraźnie. Czasami wystarczy, że przetrze się okulary, umyje się wreszcie okulary i wszystko widać. Ale to nie chodzi o ten wzrok fizyczny. Ale popatrzmy, jak bardzo my jesteśmy zaślepieni, patrząc na innych ludzi. Narzucamy nasze wizje, nasze właśnie definicje jakiegoś drugiego człowieka. Jesteśmy zaślepieni w jakichś właśnie relacjach społecznych. W patrzeniu na Kościół jesteśmy zaślepieni. Potrzeba nam głębokiej wiary, odnowionej, nieustannie odnawianej wiary, by rzeczywiście poznawać nieustannie nowość Ewangelii, poznawać nieustannie Jezusa, odkryć w Nim tę jedyną naszą nadzieję, zrzucić ten płaszcz. Płaszcz, który symbolizuje, jak właśnie w tej historii Bartymeusza, te nasze stare życie, jakoś zorganizowane, jakoś poukładane, może niewygodne, ale takie jest. Trzeba to zrzucić, by przejrzeć i tak naprawdę nie siedzieć przy drodze, gdzie ptaki wydziobują ziarno Słowa Bożego, ale by iść za Jezusem. Nieustannie iść za Jezusem, tak, do Jerozolimy. Do tej Jerozolimy, która jest trudna dla nas, bo po ludzku Jezus tam przegrywa. Ale ta Jerozolima staje się miejscem, gdzie mogę doświadczyć w pełni Bożej miłości. Tego, że Jezus za mnie oddaje życie. Rabbuni, Żebym na nowo widział wyraźnie. Niech to będzie nasza modlitwa. Niech to będzie nasze wołanie serca. Jezusie, Synu Dawida, Kyrie eleison, ulituj się nade mną, zmiłuj się nade mną. Daj mi oczy serca, bym widział Twoją miłość, Twoją opiekę nade mną, Twoją czułość, ale także, żebym przejrzał i Twoimi oczami patrzył na ludzi, których stawiasz na naszej drodze życia, patrzył na otaczający nas świat z nadzieją, bo chrześcijaństwo to jest religia nadziei, religia, w której odkrywamy prawdę naszego życia. Amen.